Cześć kochani, z tej strony Zakręcona Pozytywnie. Słuchajcie, drodzy gangsterzy, mam dla Was jeszcze lepszy filmik, żebyście mnie dobrze zrozumieli. Chcecie wyrównać z nimi rachunki zamiast zabijania ludzi i tak dalej, porywania? Po prostu znajdźcie sobie dawną miłość, bo coś czuję, że te porachunki to jest wasza dawna miłość. I tu będziecie wy cał... i nagrywajcie sobie, wrzucajcie sobie na Facebooka, nagrywajcie sobie odzyskanie dawnej miłości zamiast porywania i zabijania innych i mszczenia się. Po co się mścić? Mszczą się słabi, inteligentni wybaczają, a normalnie ignorują. W tej chwili ja też zaczynam ignorować te, mam wyjebane na te osoby, niech se katują dalej, pieprzę je po prostu po całości. Bardziej ich zaboli, jak słuchajcie, będziecie bardzo, bardzo szczęśliwi, oni będą mieli gówno. Może mam, słuchajcie, bujną wyobraźnię, mam genialne pomysły, z którymi wyjdzie, mam nadzieję, że wyjdziecie na prosto. Koledzy, koleżanki poturbowani tak samo jak ja. Od potęgi do pierwiastka. E, cóż, nadajemy na tych samych falach, więc was niestety muszę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Nie ma zabijania, szukacie po prostu sobie dawnej miłości lub ja wam poszukam, już jeden wyszedł na prosto, kilku w zasadzie. Dawno miłość znalazło, porachunki wyrównali, wyobraźcie, że by, była taka sytuacja, że mój kolega e, był pokrzywdzony tak samo jak ja i koleżanka. E, wyobraźcie sobie, że porachunki wyrównali sobie dzięki mnie tak, że po prostu gangsterzy po prostu i dzięki mnie sobie wyobraźcie porachunki wyrównali tak, że mieli tam z, z kimś na pieńku, a się okazało, że to jest miłość szkolna, którą kiedyś rozdzielili, tak jak mnie kiedyś rozdzielili z jedną osobą, która jest daleko. I się odegrali w ten sposób, że się z powrotem zeszli, pozrywali kontakty, słuchajcie. Powodzenia Wam życzę. Wypierniczyła numer. Zakaz zbliżania sądowy sobie wzięli, mają świę, wzięli ślub i mają święty spokój. Drudzy tak samo zrobili, także tak się zachowujcie i tak wyjdziecie na prosto, a nie wyporywacie i się mścicie. To jest niedojrzałe. Jak znajdziecie sobie dawną miłość, lepiej wyrównać rachunki. Pozdrawiam, trzymajcie się, pa, pa, pa. Żebym się nie musiałam was zdenerwować. Narka!